Siemano, z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z Battlefielda cztery. Tym razem jesteśmy na mapie Kaspijska Granica dwa tysiące czternaście w trybie Szturm, em, czyli Rush, można by powiedzieć po angielsku. Em, za chwilę zaczynamy, mamy e, dosyć sporo do zrobienia. No i bronimy, bronimy naszych celów. Em, ja jestem w drużynie aktualnie obrońców. E, I po, po tej mapie jakby obrońców będzie jeszcze druga mapa, e, znaczy jeszcze, jeszcze raz ta sama mapa będzie, e, proszę ja was, shit, gdzie druga mapa, e, na której, damn, the fuck is going on, dobra, um, tu już ktoś w ogóle wylądował. Dobra, gdzie są, gdzie są, e, gdzie jest piechota? W ogóle piechoty nie ma, kurde. Oni się stamtąd muszą jakoś dostawać, a ja ich nie widzę w ogóle. The fuck? Stajemy tu trochę. Tu rzucimy granata, bo tu chyba napierdzielają z czołgu. The fuck? Cel zniszczony? Już? To was posrało. Kurde. Z helikoptera trzeba gościa ściągnąć. Tam dwóch wylądowało, cholera, z tego helikoptera i jest problem, ale nas cisną, kurde. Podejrzewam, że to będzie szybka runda. Son of a... Pierdzielony! Gdzie on jest? Spierdzielił, no. Shit. Schowajmy się do środka na chwilę. Dobra. Przyładowany. Cel uzbrojony, serio. Ale mamy słabą drużynę. A ja tym snajperem gówno robię, powiem wam szczerze. Ja tu przede wszystkim nikogo nie widzę. Ja nie wiem, gdzie jest, gdzie są wszyscy, gdzie jest ta piechota pieprzona. Kurde, w mordę.
The hell? Tutaj gdzieś są zaraz, kurde. Rąbani. Cholerni. Powiem wam tak. Ja tu muszę podstawić C cztery. Ja je zaraz powysadzam, jak tu będą wjeżdżać. Zresztą już wjeżdżają chyba. I jeszcze nie. A nie wiem dlaczego właśnie. Powinni już móc wjeżdżać. Oho. Shit, shit, shit. Nie, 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 nie. Eee, zostało mi jedno, jedno C cztery aktualnie. Shit. To jest nasz Claymore. Jakim cudem do cholery? No wejdź, wejdź, stary, tam jest Claymore na górze. Rozsadzi gościa. E, no dobra. E, bronimy w dalszym ciągu. Kolejnych dwóch punktów. Podejrzewam, że to będzie bardzo, bardzo szybka rozgrywka. Szybko nas załatwią. Dobra. Nasz punkt pierwszy jest tutaj B. Ja sobie rozstawię to, ale to tutaj raczej za dużo nie da. Tutaj podstawimy C cztery. No i spadamy stąd, słuchajcie. Tyle naszej roboty w tym miejscu. Przydałoby się gdzieś wejść do góry. Son of a bitch! Zaznaczyć go jeszcze nie mogę. Bydlak pieprzony, kurde. Wejdźmy gdzieś tutaj. Czy na tych na kominach, kurde, nikogo tam nie ma? Nie, z wrogów. Kurde, czołgami tu jadą. Fuck, tu jeden jedzie czołg. A ja już nie mam C cztery. Muszę się trochę schować.
Jakby ktoś wysiadł teraz stąd, z tego czołgu. Chwila. Kurde, bierz tę snajperę, na co ty czekasz, człowieku? Jasny gwint. Już tu są. Come on. Nienaw- nienawidzę tego dwójnogu. O, ale słabiak. Come on, dlaczego ty mi to rozstawiasz? Dobra, przyjmują B jeszcze, czy... Czy jeszcze nie? The hell w ogóle. Tu jest gdzieś gościu. Shit. Jakim cudem? Oho. Się zaczyna. Czyli granata będą. Gdzieś tu był wróg. Na celu alfa podłożyli. Cholerni. Damn, dostaję. Jakim cudem go nie trafiłem? Sanawa. Ja pieprzę, jak jestem słaby. Skąd do ciula jasnego? Kurde, w mordę. Z prawej, z lewej. Damn! Ja to naprawdę gówno robię, słuchajcie. <laughs> Nawet mnie na, na tym nie ma. W tabeli. Strasznie słabo. Cisną nas, no to trzeba przyznać. Ale chyba zaraz wezmę technika i porozstawiam kilka min. I wezmę przede wszystkim e, wyrzutnie rakiet sobie, bo... Pieprzone czołgi, no. Chwila. Gdzie jest ten ziomek? Damn. C cztery. I spierdzielamy. No jak będą kurde podkładać, to spróbujemy wysadzić, no. Nie wiem, czy to się uda. Gdzieś tam z daleka słyszałem snajpera.
Gdzieś tutaj wylądował ktoś. Cholera jasna. Na razie bronimy, ale... Kurde, mają tu znacznik. Rozstawiony. No nie, dobra, już nasi się tym zajęli. Ale słabo. Zgiń, przepadnij. Nic nie zdążył na szczęście zrobić. Um, jest takie, coś, takie średnie miejsce, wejdźmy może tu. O shit. Pieprzony helikopter. Ktoś wyskoczył z helikoptera, ale nie... Niestety nie wiem kto i gdzie. Nie zdążyłem go za zaznaczyć. Come on, wejdź tu. Jeszcze te lagi pieprzone. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Cholera, przebiegł. Przebiegł na A. Już teraz to dupa. Trafiłem go jeszcze czy nie? Chyba nie. Mm. <laughs> Na B jest tylko jeden nasz gościu czeka w bazie, ale on w każdej chwili mogą go załatwić. O, leci. Jeden. Kurde! No tak w lewo się niestety obrócić nie mogę. O! Jakiś tutaj był skubaniec. Cholera, ja gówno robię. Serio? Się nic cholera nie dzieje. Podejrzewam, że teraz odeprzemy ten atak. O. Się wydawało, czy ktoś tu próbował mnie załatwić? Um. Kurde, do czołgu bym wsiadł. Ja się w ogóle przemieszczę chyba, bo stąd, kurde... Cholera. Jakiś pojazd tu jest. Kiepski moment na przebieganie. Przez środek drogi. Tu naszego gościa rozwalili.
Zejdźmy tutaj. Dobra. Gdzie oni tam są? Są tu pozaznaczani. Chwila, tu drogą jeden idzie. Gdzie tam będę? The hell! Ale się skitrał rąbany. Przez to powalone drzewo nic nie widziałem. Napierdziela tu ostro. Czyli moje C cztery niestety yy, poszło się rypać na tym punkcie B. No ale to chyba i tak nie ma większego znaczenia. O, come on! Co płota nie umiesz przeskoczyć? Kurwa, no nie wierzę. Zabiłeś go? Zabiłeś. Gdzie są wrogowie? Co to jest? To nie było chyba nasze. Ale w sumie zaznaczyć tego to ja nie mogłem. Suki syn. Załatwili go czy nie? Załatwili, bo nie ma gościa. Tu się kilku strzela. Biegnę. Kurwa, pieprzone drzewo! Znów się musiało spierdzielić, tu nic nie widać. Gdzie on jest? Ja pierdzielę. Shit, no jakim cudem, pi- mówię pieprzone drzewo, no do cholery przez to gówno widać. Jasna cholera, jakim cudem to drzewo znowu tutaj leżało, no serio. Dobra, lecimy tam znowu, bo mnie szlak trafi, kurde. Come on, jedynkę wcisnąłem. Jasna cholera, zanim to zareaguje. Pieprzeni. Aaaa, niewiele zostało, naprawdę. Zaraz padną goście. Cholera, żeby tego B nie rozbroili, ja pierdzielę. Come on, trzy razy ich zabijemy, będzie okej. I wygrane.
Jest! Mój zespół wygrał. Miodzio. Miodzio, słuchajcie, odparliśmy ten atak. Za pierwszym razem poszło tragicznie. Nieźle nas zmiażdżyli, ale później daliśmy sobie radę. E, odparliśmy ten atak. Jest. Całe szczęście. No dobra, słuchajcie, to myślę, że by było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdeczne za obejrzenie go i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć. No, jak widać, dużo nie zrobiłem. pięć na pięć. <laughs>